Hej, Revicee.
Siemanko.
Hej, cześć, witajcie, ja jestem Arbuzik i dzisiaj jest ze mną Revicee, który właśnie wymachuje mieczem przede mną. Przywitaj się.
Hej.
No, dobra, dzisiaj będziemy grać w Bedwarsy i mamy szczerą nadzieję wygrać. Prawda?
Nie.
Nie? Nie masz zamiaru wygrywać?
Nie.
Ojoj, dobra. No to może przegramy, ale będziemy drudzy. O, tak, o. Będziemy mieli chwałę.
Dobrze.
Ojejku, dobra. Obuduj.
Chwała u Michała.
Chwałę Michała?
Tak.
Co to znaczy?
<clears throat> No, że jest chwała u Michała.
Nie znam żadnego Michała.
O kurde, popatrz.
Co? Co jest z typem?
Ty, co jest?
Co?
I chłop latał.
<laughs> Co? Zgłośmy go.
Ej, dobra. Pierwsza runda budowania Grizzly Bridge'em.
No.
Chodź pokibicować, proszę.
Idę. Widzowie, kibicujcie mu.
Muszę mieć troskę.
Tak, dobrze.
Każda łapka w górę to jeden blok.
Ojoj. <laughs> Tak, dokładnie. Kanał Revisa macie oczywiście w opisie. W karcie też. Jak mi się będzie chciało. Haha. Nie no, dodam.
Ej, dobra, bo ten chłop idzie do nas.
No to już, czekaj. Zaraz go ten, bo...
Dobra, ja nie wierzę. Jaki odpał, chłop nawet nie ma... Patrz, chłopie, on nawet nie ma zbroi.
Czemu jest taki... Ej, czemu mu się są zbroje na każdy kolor?
No właśnie u mnie on nawet zbroi nie ma.
A u mnie...
Ale przecież to widać, że on jest jakiś cheaterem.
Ale u mnie ten... On ma... Mu się świeci zbroja na, jak ta owca, co ją ten...
No u mnie też.
Ej, co jest z typem? Skąd on ma już koksy?
U mnie czasami znika i czasami wiesz.
Ale skąd on ma już koksy?
Dobra, ale widać, że to jest jakiś odpał.
No wiadomo. I ogólnie cheater, nie?
No i patrz. Dobrze.
Oh yeah.
Bo tą zbroję to chyba można kupić na tym.
W sklepie?
No tak. Coś tam się kupuje.
Dobra, nie wiem, ja tutaj nie kupuję rzeczy.
Ale chłop przez chwilę latał, serio.
No, jakiś odpał i cheater, nie?
Wcześniej latał. No.
Znowu idzie?
No idzie, no. Co to jest, wytyfy?
Kurde, spadłem prawie.
No co to jest, kurde?
Zostaw mnie, śmieciu. Kurde.
Ej, co to jest? No to nieźle.
Mhm.
No, aha, dobra. Nie, no super.
Co, zabijesz go?
Tak, ale w ogóle to ja kupiłem dwa kamienne te. W sumie to trzy miecze, no masz.
Miecza? Daj jeden. Dzięki.
Ech, nie wiem.
Taki chłop z cheatami idzie ci normalnie.
Kurde, taki ten.
No i znowu idzie, no co to jest za chłop?
To jest tak. No spocony Maciuś, no.
Nie wiem, chłop z 10 kratek mnie bije, naprawdę.
No widać, że macie ty, nie?
A to jest sponsor w ogóle.
O kurde, uciekaj.
Co to kurde?
Aha. No fajnie, ja już nie żyję pewnie.
Ej, on lata czy co?
No, nie wiem, on jakieś dziwne akcje robi ze mną. Dobra, jesteśmy z powrotem. Revicee, zajmij się łóżkiem, a ja tutaj nie wiem, co porobię, pozbieram coś i zjem parówki. Co ty na to?
Gotowe.
Ale jakoś tak lepiej z Sandstone'a, Endstone'a, co?
Hejtujesz mnie? Hejtujesz mnie?
Nie.
Jesteś pewien?
Tak.
To przemyśl 30 razy to, co powiedziałeś.
Masz małego. <clears throat> Nie rzucaj we mnie złotem.
No ja wiem. A ty masz duże ego.
Nie o to mi chodziło, ale tak. O, <laughs> tak, mam duże ego.
No właśnie. Dobra, bo żarty żartami, ale budują się szarzy.
No to zrób coś z nimi, nie?
Smet na S. U, ale czyściutko widziałeś to?
Nie, nie widziałem właśnie bez w tym.
No nie. O kurde!
Allahu Akbar!
Bo ja tu czyściutko, a tutaj mnie chłop atakuje, nie?
A, z tamtej strony, dobra. Nie ogarnąłem.
No jak ty nie widziałeś tego, jak się bridge'owałem, chłopie.
No nie, bo ja zbierałem żelazo.
Mi chyba zaraz mózg padnie, a tutaj nam niszczą wyro.
Aha, dobra, no to w sumie po co ja to kupowałem wszystko?
A jak chłop ma jakieś makro totalne.
Chyba już przegraliśmy, nie? Dobra, ej, spróbujmy grać bez łóżka.
No dobrze, spróbujemy.
Może wygramy.
Może coś się zdarzy chyba.
Tak. Dziwna jest to opcja. <laughs> Dobra.
Zmień ma S. Aby damy in China.
Chlap, chlap, chlap.
Ej, bo idzie.
I to zrób już.
Kokoko. Kokoko. Pora.
I teraz okazuje się, że znowu mnie samego go zostawisz.
Mam refa, no i ginę.
O kurde, drugi był. Przegrałem, kurde.
Co tu jest?
Drugi przyszedł, nie zauważyłem go. Ty też zginąłeś?
Tak.
Kurde. Coś nam nie idzie, nie?
No to co? Idziemy do trzeciej rundki.
Dobra, jesteśmy już i zmieniliśmy taktykę. Teraz będziemy grać przeciwko sobie.
Bo my przynajmniej nie czytujemy i będzie może lepiej. Chociaż...
Właśnie tam ci cheatowali, to się nie liczyło.
No dokładnie. My potrafimy lepiej grać. Mamy dowody, tylko...
Właśnie.
Mamy dowody bez dźwięku. Kumasz, co mi biega.
No.
<laughs>
Właśnie.
No to jest... No i teraz zacząłeś to śpiewać i mi w ucho wpadło.
<laughs>
<laughs> Nie mogę się przespać.
Chłopie, ja już się tutaj bridge'uję do ciebie moim świetnym Breezy Bridge'em. Zrobiłem przez całą mapę!
Spoko. Hmm?
Zrobiłem przez całą mapę, patrz, już jestem przy tobie.
Gratuluję. Daj mi jeszcze trochę czasu, co?
Zostały mi 4 bloki. Ej Boże, co jest? Zrobiłem przez całą mapę, mój rekord chyba nowy.
Dobra.
Czekaj, policzę bloki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 6, na 7, na 8, na 9, na 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4. 3, 3, 4 bloki.
Gratuluję. Dobra. Teraz tak.
Na S. A wita made in China.
Ogólnie...
Where are you?
Dobra, idę.
O, tutaj jesteś.
No idę do ciebie. Dokładnie. Jak ci idzie przychodzenie do mnie?
Uśmiech!
O nie.
Na S.
<laughs>
No nie.
Ojoj, coś ci nie pykło.
Dobra, cicho tam.
<laughs> Tu, tu, tu,
Na S.
tu, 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 tu.
Afryka made in China.
To w ucho wpada.
Ko, ko, ko. Ko, ko, ko. No właśnie, w ogóle jak ja tego słuchałem, to też tak nagle mnie tak, wiesz.
No. Dobra.
Where are you?
No, ja domyśl się.
Bo ja idę po ciebie.
No to przyjdź.
Ko, ko, ko. Dobra, popatrz. Mój świetny Breezly Bridge.
Dobra. Nara.
Ko, ko, ko. Ale jesteś okropnym kolegą.
Czemu? To ty chcesz mnie zabić, nie ja ciebie. Ja bym to wolał rozegrać pokojowo, a ty nie, tylko zabijać, zabijać.
Pokojowo.
Dokładnie, pokojowo.
Pokojowo.
No ja bym to pokojowo zrobił, naprawdę.
Pokojowo.
Nie masz się czym przejmować.
Już to widzę.
No pokojowo.
Ten pokój by się skończył rozwalonym komputerem.
<laughs> Tak.
I właśnie wtedy byłby cały komputer rozwalony na całym pokoju.
Dokładnie.
No, więc tam cicho siedzimy.
Dobra, hejterko. Spudłowałem.
Kurde, mogłem ci to odbić.
Kurde, nie trafiłem sobie w ciebie.
Smetma S. No chodź, co się boisz?
Czekaj.
Xenogenders.
O kurde. O kurde. Ej ty, bo ja mieczyka nie zdążyłem wyciągnąć. Nie!
S.
Jesteś okropnym kolegą.
Smetma S.
Nie no, jest okropny w Bedwarsy po prostu, nie?
Z Z ma S.
Czerwony wygrywa.
A witamin fajna.
Ty mi łóżko zniszczyłeś?
Chętnie bym ci Elkę napisał, ale nie będę taki okropny.
W każdym razie dzięki wielkie za oglądanie. Dzisiejsza gra zakończyła się porażką. No chyba, że dla Heavy'ego to ostatnie momenty, no dobra. To wtedy tak.
Jestem najlepszy.
Tak, to byś... Ta, najlepszy to... Czemu nie wygrałeś tych poprzednich rund? Co?
Bo byłem z tobą.
Aha. Dobra, w każdym razie dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia następnym <laughs> razem. Heavy.
Papa.
Pa.
Och.